Jeszcze raz Queen z utworem A Kind of Magic, tak zwane Highlander Versions bonusowych materiałów do takiego dwupłytowego wydania płyty Kind of Magic. No właśnie, magia. Magia ma się całkiem dobrze w kulturze popularnej. No i też właśnie oni przez moment o magii w komiksach, nie magii komiksów, ale o magii w komiksach sobie porozmawiamy, ponieważ ukazała się ostatnimi tygodniami seria komiksowa, a właściwie jej pierwszy tom, która nosi tytuł Magiczna Siódemka. To jest tytuł serii, tom pierwszy nosi tytuł Nigdy sami. I cóż, jak każda dobra seria przygodowa z elementami magii, bo czego tutaj można się spodziewać, no cóż, posiada ona pewną, pewną przypadłość związaną z tym, że drużyna musi się w którymś momencie takiej opowieści sformować. No i tutaj poznajemy losy trojga um, uczestników owej tytułowej magicznej e, siódemki. Naszym bohaterem jest tutaj Leo, który ma dość e, specyficzne zdolności. Zresztą zdolności trójki tych bohaterów, o których wspominałem, są dość dobrze podkreślone już na okładce, więc można się ich bez problemu e, domyślić. Leo ma pewne zdolności, które skrzętnie ukrywa przed wszystkimi, nawet przed własną mamą. Natomiast w gimnazjum, do którego trafia, poznaje dwie osoby, które, jak się okazuje, mają zupełnie inne, ale też niezwykłe magiczne zdolności. Jeden z bohaterów, Zoran Hamelin, jak się domyślicie, pewnie ma pewne zdolności komunikowania się ze zwierzętami. No więc między tą trójką zaczyna nawiązywać się dość najpierw taka niepewna, a potem już nieco bardziej zażyła znajomość. Oczywiście pozostaje tutaj pytanie, czy to jest właściwie możliwe, że to jest przypadek, że trzy osoby o specyficznych zdolnościach pojawiają się dokładnie w jednym gimnazjum i jaki to ma związek ze sportretowanym tajemniczym rytuałem, który pojawia się na stronie trzeciej owego e, komiksu. No cóż, można powiedzieć oczywiście, że magia jest wszędzie, nawet w szkole. No, jakby szkoła zazwyczaj stara się tą magię skutecznie zlikwidować, ale nie o to chodzi w komiksie, którego scenariusz napisał Kit Toussaint, a różni rysownicy wspomogli go w procesie tworzenia. Tutaj Rosa La Barbera i Giuseppe Quattrocchi są odpowiedzialni za rysunki w tomie w tomie pierwszym tego, tego komiksu. Mamy tutaj do czynienia z pewnymi klasycznymi elementami takiej opowieści, czyli formowanie się drużyny, poznawanie własnych umiejętności, czasem próbując troszeczkę ze sobą się zmagać, ale niekoniecznie. Bohaterowie okazują się tutaj być w stosunku do siebie bardzo pomocni i o dziwo, pomimo tego, że podchodzą do siebie na początku trochę tak z dystansem, okazuje się, że dość szybko potrafią między sobą zbudować e, zbudować więź. Oczywiście nie wiedzą skąd, dlaczego i po co zostali obdarzeni tymi mocami. No i to z pewnością zostanie powolutku wyjaśnione w kolejnych tomach serii. Rozgrywają w tym pierwszym tomie pierwsze pojedynki z wrogami. Przynajmniej tak mi się wydaje, że są to, że są to wrogowie. No, ja tutaj wam wiele na ten temat więcej nie powiem. A w tle tych całych magicznych opowieści toczą się takie zwykłe, codzienne, szkolne problemy, jak, no cóż, tacy dobrze zbudowani uczniowie, którzy niekoniecznie lubią tych słabiej zbudowanych, czy różnego rodzaju emocjonalne napięcia, które pojawiają się pomiędzy młodymi ludźmi. A w tym wszystkim pojawia się jeszcze problem akceptacji dla odmienności. Ci bohaterowie opowieści no, troszkę gdzieś tam odstają od, od pozostałych i niekoniecznie ich... Właśnie pytanie, na ile to ich odstawanie spowodowane jest świadomością posiadanych umiejętności, ale ten fakt, że troszkę odstają od tej średniej, powoduje, że też spotykają się z pewną, z pewnym dystansem ze strony własnych e, e, rówieśników. To wszystko jest przyprawione też całkiem, dobr- całkiem sporą dozą e, humoru. E, relacje Leo i jego, no, rezultatów jego specyficznej mocy stanowią źródło naprawdę dobrej zabawy. Jest taki też wątek uroczego małego wiewióra, który strasznie chce żyć na wolności, ale jednak za każdym razem coś uniemożliwia mu no, tą swoistą emancypację. Jeśli chodzi o stronę graficzną, bo to jest też w końcu istotne w komiksie, komiks to nie tylko fabuła, ale też i rysunki, które tę fabułę powinny nieść. Tutaj nie mamy jakichś dramatycznych rewelacji. Jest to dobry, dobry rysunek, taki troszkę realistyczny, ale jednak w bardziej takim jednak troszkę kartonowym stylu, czyli takie połączenie stylistyczne, ale bardzo dobrze się w, tutaj e, sprawdzające. Muszę przyznać, że kupiła mnie ta seria i z pewnością sięgnę po kolejne e, tomy. Na pewno polecę wam sięgnięcie po tom numer jeden, bo może, może przypaść wam ta seria do gustu, zwłaszcza jesteś, jeżeli jesteście, mieścicie się w kategorii nastoletnich czytelników, bo do tej kategorii właśnie adresowany jest ten komiks opublikowany przez wydawnictwo Egmont. Tak więc zachęcam.